Tutaj śmietanę dałam.
Kawka, jakieś durnoty w telewizji. No niestety ten telewizor jest jeszcze starszej generacji, nie łączy się z internetem. Póki co nie chcę, znaczy chcę odbierać niestety programy, więc żal go zmienić. Dzieciarnia sobie zażyczyła taki deserek jak wczoraj, ale nie wszyscy pełen zestaw. Niektórzy same lody, niektórzy samą śmietanę, inni pełen zestaw. No tak, właśnie, właśnie. Uwaga, spojrzycie tutaj. Dobra, mamy to. Matce też się trafiło.
Jak już wstałam, no to...
No. No i tak. Wiecie co? Jak my jesteśmy na te łyżwy ustawieni? Jakoś na sztywno? Bo mi się szczerze mówiąc coraz mniej chce iść.
Proszę.
Co? No ale zobaczcie, dzisiaj jeszcze jest śnieg, taka pogoda trochę... No teraz się okazuje, że wczoraj była lepsza pogoda. Bo był przynajmniej chłód i nie było tej ciapki, nie? To może byśmy jednak poczekali, co? Hmm?
No dobra.
No bo szczerze mówiąc, wybitnie mi się nie chce iść na te łyżwy. Na spacer to tak, chętnie mogę iść. No dobra, możemy tamtędy przejść ewentualnie, zobaczymy, tak? Jak to się tam prezentuje.
Możemy się od razu umówić, że pójdziemy po prostu jutro, jak wszyscy będziemy mieli ochotę, tak?
Tak, jutro może będzie najlepiej. A dzisiaj po prostu na spacer.
Tak? No dzisiaj na spacer to na pewno pójdziemy, bo wam tego spaceru to wam nie odpuścimy.
One są takie. Twaróg i jagoda. W większości twaróg.
Taki serek jest w środku. Chodź, zobaczysz. No mówię ci, to jest serek, nie ma tam owoców.
Spróbuj, zrób gryza, jak ci nie będzie smakować, to...
W środku jest ser.
Sam ser?
No ser, no nie ma tam, no jeszcze możesz mieć zbitą śmietaną. Zajrzyj do środka, zrób gryza, Władek. Zobacz. Zobacz, tam jest sam ser. Zaufasz mi? Tak, no zrób gryza.
Daj mi to.
No, dostałaś. Dużo.
Gryza zrób. Nie, Władek, gryza, proszę. Dawaj, do ataku. No i co jest w środku? No. No ser.
Ale nie taki, co lubię.
Przyprawiony serek.
Dobrze, jak se chcesz, no innego nie ma.
Mama, zobacz.
Zjadaj, zjadaj, to jest serek, Władek. Co za gość.
On się owocami nie będzie...
Chlapał, wiem. Lodów? Oczywiście. Proszę bardzo. Na wyjeździe to można atakować.
To jest dużo.
Okej, dobra. Bitą śmietanę.
Oj, wyjmij się.
Ale do pierogów. Tak? Zjedz tego pieroga, to będzie bita śmietana. Dawaj. No, dawaj. Ten pieróg i zaraz ci naładuję bitej śmietany po korek, gościu. Przecież to jest słodki ser. No.
No ciekawe.
No ciekawe. Słyszysz gościa? No ciekawe.
Dobra, opędzluj i bita śmietana czeka.
Tylko mi też trochę wystarczy.
Czego? Pierogów?
Nie, śmietana.
Dobrze, dobrze. Hej. Dobrze. Panie Bobrze, o, kawka to mi oczywiście już wystygła. Wystygnięta kawa to jest samo zło.
Bezsens.
Słucham?
Totalny bezsens.
No, totalnie.
Ale mi smakują te lody.
Ach. O Boże, dobrze, że jeszcze mamy... Która to jest godzina? Tak w ogóle?
Pół do szóstej.
O, pięknie. Wczoraj to my chyba po 19 wyszliśmy, nie?
No i możemy niedługo, nie wiem, za godzinę najdalej wyjść, zrobić rundę, wrócić.
No. Tak. Zrobimy rundę taką dłuższą może.
Jak nam wyjdzie. Wrócić, posiedzieć.
Ja to nawet lubię takiego.
Przepraszam. Co ty powiesz?
No, to wcinaj następnego.
Widzisz?
Przecież, stary, przecież ja bym cię nie oszukał. A może chcesz te pierogi z bitą śmietaną zjeść? Nie, oddzielnie. No to dobra, to zjadaj oba. Co? No przecież to słodkie.
Wiesz.
Aha.
Możecie odstawić tę śmietanę, bo zaczyna się przegrzewać trochę.
No, odstawiamy, odstawiamy już śmietanę.
Dużo zabrało.
Dobrze.
Tak dużo.
Władziu, śmietana do lodówki.
Na drzwi.
Może być bez tego, bez tej przykrywki, jest ok.
Tak jest dobrze.
No i dobrze, nie trzeba się śpieszyć. Podoba mi się.
Mi też. Coraz bardziej.
Tak.
Tylko nie mogę się zasiedzieć, bo to mi się odechce w ogóle wychodzić.
Teraz powinien ten telefon dzwonić, jak właśnie siedzę i mam wszystko przed sobą, tak.
Ani na dworze, nie? No.
A nie na dworze. No ale dobra.
O, jaka czekolada. Nie wiedziałam, że jest taka czekolada.
Nie narzekam. No właśnie, też miałem to samo powiedzieć. Że wygląda zarąbiście.
To może być...
Uuu. A, czekolada Raffaello.
Się można ciekawych rzeczy dowiedzieć, jak się telewizji zaczyna oglądać. Telewizję.
Tak, no.
My reklam w ogóle nie oglądamy tego typu. Jeżeli już, to gdzie oglądamy? No w ogóle nie oglądamy reklam ostatnio.
To Alpro to widziałem, że celebryty reklamują. Jakieś mleko jest, tak?
No, filmy.
A roślinne mleko. Aha, no to super. To pewnie drogie
No nie no, tam te migdałowe, owsiane, różne tam są takie, wiesz, no napoje mleczne, to nie jest mleko.
i bezsensowne. Mhm. Okej, dobrze, dobrze, dobrze.
O właśnie, do Hebe miałam iść wreszcie, nie?
No to pójdziemy do Hebe też.
Idę już 3 dni.
Tylko ja nie lubię, jak będziecie stać nade mną, to nie. To ja wolę, żebyście poszli sobie przodem i...
No to ty sobie pójdziesz do Hebe, a my pójdziemy, nie wiem, gdzieś tam.
No.
Dobra?
Tak.
No.
Potrzebuję z 15 minut.
Git.
Spokojnie.
Dobrze. Jak tam, Matyśka? Jedna partia ci starczy, czy jeszcze jakaś dokładeczka?
Druga.
A może po tym spacerze, co?
To się...
Dobra, tylko później już nie będzie. To musicie jakoś gospodarować. Jak chcecie zresztą.
A ja trochę wezmę.
Co?
Trochę.
Spoko Maroko.
To trochę.
Leży, bierz. No dobrze, panie Bobrze. Takie bodźcowanie dzisiaj to mi się podoba bardzo.
No, to znowu było dobre, tak jak wczoraj.
A dzisiaj to wręcz same chciały nawet. Domagały się wyjścia na śnieg i super.
Bo wolały wyjście na śnieg niż zimny prysznic, coś mi się wydaje.
No nie wiem, może tak. Dobrze, pani Basiu, to tutaj kończę. Uszanowanie dla państwa też.
Narka.
Ciao.